You can breathe. You can blink. You can cry. Hell, you're all gonna be doing that.
Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z DayZ po nowym patchu aktualnie, więc witam wszystkich bardzo serdecznie. I praktycznie na samym starcie chciałbym się was spytać, jak wam się gra na tym nowym patchu. Tutaj jakoś można obracać, kurde, ale ja sam nie wiem, jak to. Zaraz zobaczymy. Ja schowam w sumie tą strzelbę i zaraz zobaczymy, jak to się obraca. Sam jestem ciekaw. Czy to się jakoś... Nie, tabem nie. <laughs> Nie mam pojęcia. Ja pitole. Na nupadach też nie. Nie, kurde, powiem wam, że nie mam pojęcia. Tak czy owak, jak wam się gra na nowym patchu po tym update'cie? Ło, czyżby tam był samochód? Skitrany w lesie i to jeszcze działający? Patrzcie, działający jeszcze. Kurde, żebym ja wiedział tylko gdzie jestem, to by było spoko. Jak ma wszystkie te... O kurde, on ma... O ja pitole, świecy nie ma. Ja tu miałem chyba świecę. Nie, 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 czekaj, czego on nie ma? Jednej rzeczy nie ma. Są dwie lampy. Nie ma tylko świecy, jest działający. Kurde, jak tą maskę zamknąć? O, zamknął. Kurde, nie pokazują się ten to. Jak ja mam wsiąść? Kurde, naciskam to F. On dalej nie działa. O!
Nie ma opcji. Nie odpali, ale jest sprawny. Brakuje tylko jednej rzeczy. Dobra, chyba poszukamy. Kozak. To jest czyjś samochód. Dobra. Jakieś naboje oczywiście wezmę. Do winty, do VSS-a. Akumulator. Akumulator jest naładowany. Skrzynka, zaraz zobaczymy, co to. Dynia. Ja się nie spodziewał, że tutaj ktoś będzie. Brakuje tylko jednej rzeczy. A tu, aha, bo tutaj są jeszcze zombie. O kurde, jak tu teraz wejść? W sensie nie chciałem boczną. Nie chciałem główną, tylko chciałem boczną przejść, ale... Dobra, zobaczmy. Może tutaj gdzieś będzie. Wow. No jeszcze wydaje takie fajne dźwięki. Nie, tu nic nie ma. Do czego to? Dziewiątki też wezmę. Już tamto to winty. Fajnie jakbym znalazł tutaj. I teraz za kurde nie działa, muszę specjalnie... Jest burlak, dobra. Krwawie? Pewnie, że krwawie. Teraz wszystko pod tabem, kurde, trzeba sprawdzać. Nie wiem, może mi się coś zbindowało inaczej, czy coś. Muszę to sobie zobaczyć. Dobra. On nic nie miał. Kurde. Brakuje tylko jednej rzeczy. Jednej rzeczy. Właściwie to... O, już myślałem, że coś znalazłem. Ale to w takich garażach będzie można znaleźć, ale... Może też tutaj. Baseball.
Kurde. Nie mam miejsca na to. Chociaż jakbym... Tylko jak się to obraca? Chciałbym to wiedzieć bez kitu. O kurde, nowa animacja jest do baseballa. Kozak. Może zrobimy inaczej, chociaż drewno to na razie nie będę potrzebował. Mniejszą siekierkę fajnie jakbym znalazł. Dobra, latamy na razie z tym. Tutaj chyba i tak czy siak nie ma nikogo. A po to auto bym się w sumie wrócił. Jakieś baraki czy co? To jest jakaś baza militarna, ale ja nie jestem w stanie powiedzieć, co to za baza. Bo ja nawet nie wiem, gdzie jestem. Jednej rzeczy tylko w tym aucie brakuje, kurde, i można by było śmiało stąd dylać. O kurde, dużo tej amunicji do VSS-ki. Tylko pewnie samą VSS-kę będzie ciężko znaleźć. Że tu coś, jakieś budynki są, ale nie, nie, nie. Na prawo jest jakaś dróżka. Chociaż tutaj wyjdę na ten pagórek. Zaraz się okaże, czy coś przede mną jest, czy po prostu... A nie, jest! O kurde. Są te garaże. O kurde. Ja... No nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale miejscami kojarzę tą miejscówkę. Ale tylko miejscami, a później tutaj by mógł w sumie być. Jak tylko znajdę to, cofam się po ten samochód, bez kitu. A, tu nie będzie. Jedynie co? Jedynie ten. No. Lampki. O, tu może być. W tych to wątpię lampa.
Bardziej to by było w jakimś pojeździe, tak mi się wydaje. Szybciej bym mógł ogarnąć. Dajcie też znać, czy jakość filmików jest spoko, bo bym w sumie pokombinował, żeby była lepsza. Dobra, tam jest zombie. Z kask. Bez wątpienia przydałby mi się większy plecak. O, w takich garażach można znaleźć. No ale pewnie na moje... Piła ręczna. Kurde, tego wcześniej nie widziałem. No, ale wracając do tematu, to na moje szczęście pewnie nie znajdę tej świecy. O, mogę wejść. A to do kamzy specjalnej. Tu nic nie będzie. A jakże. <clears throat> Nie ma tutaj też budynku. Są baraki, ale w barakach to... Dobra, zobaczę, jak się leje zombiaki tym. Oj, tu jest ich za dużo. Nie drzyj japy. Dobra, trzeba będzie coś zeżreć. Będzie też nowe intro do DayZ. Tylko to prawdopodobnie w następnym tygodniu. Na początku następnego tygodnia będzie to intro. Kurde, i teraz to też jest do winty. I teraz nie wiem, ono jakoś tak znika dziwnie. W sumie to jest spoko. O. O, jest ta lepsza kamza.
Znaczy lepsza. Taka sama, tylko mi się wydaje, że lepsza. A, ono... Kurde, to widać jak ten, jak oddycha. Ha, bo... Ale zepsułem teraz. No dobra, trudno. Będą tylko badyle. Dawaj to. O. Dobra. Aż mi szkoda zostawić tego baseballa. Że będę z nim latał, jak kogoś zauważę, to dopiero będę z pukawą latał. Jest lornetka. Ja mam miejsce na lornetkę. Lornetka, lornetka, ta. Dobra, żarcie tam sobie wcześniej zrobiłem. Co to są za rękawice? Jakieś rękawice, ale... Zbugowane. Mi się wydaje, że ktoś tu będzie szukał tej części do tego samochodu. On już jest prawie złożony cały, tylko albo ta osoba ma tą świecę i gdzieś tylko polazła coś przelutować, albo też szuka tak jak ja teraz. Teraz tam był taki fajny barak. W tym to bardziej amunicja właśnie. Jaka to jest? Do AK, dawaj. Albo raczej do SKS-a. To jest jakiś celownik? RVN. A, można brać. Nigdy nie wiadomo, co znajdę. Dawaj, dajcie znać, jeżeli byście chcieli tam, żebym coś pokombinował z jakością, jeżeli jest jakaś kijowa czy coś, nie? Nie wiem, czy to mogę dodać do... Nie bardzo. O, tam, ale to też jest otwarte. Lampę mam. Ale ja świecy nie mam. Byłem przekonany, że miałem. Gazówka.
Dobra. Gdzie ja miałem iść? Tu. Tu jest medyk, to nie. Chociaż mogę w sumie zajrzeć, bo tam mogą być bandaże. To co to? O, amunicja. Do winty. Kolejne. Masakra, tylko muszę popatrzeć, gdzie ten... A tu jest do winty. Okej. Ale coś zlogowało. Do tego, do Winchestera. Zrobimy inaczej, żeby nikt mi tutaj nie... O kurde. Patrzcie, ile tego tu jest. Pierdzielę to jabłko. Przez maskę. A nawet jest dźwięk inny. Masakra. <laughs> Nawet dźwięk zmienili. Mam jeszcze puszkę. Nie otworzę, bo potrzebuję tego noża, ale sardynki chyba. Cyk. Spoko te dźwięki. Dobra, i nażarłem się na maksa, okej. To nic, żegnaj pałko. Bo ze strzelbą latać się później niebezpiecznie zrobi. Będę wyrzucał na szybko. Chociaż chwila, ja wiem chyba gdzie jestem. Ja tu byłem z kimś, tylko na serwerze RP. Czy to nie są czasem tisy, tylko od jakiejś dupnej strony wlazłem? Ja to byłem z kimś. Z kamizelka, to jest magazynek do tego, do snajpy. Nie wiem też, pamiętam do jakiej. Są te budynki. W tych budynkach właśnie może być ta świeca. Tam to nawet nie będę wchodził, bo nie ma sensu.
No, są ciuchy. Jakieś tam rzeczy. No i okulary, czyli standard. Tutaj co leży. Ta następna jest otwarta. Na bank ktoś też szuka tej świecy do tego auta. Ale mogę też psikusa zrobić zaraz. Się tam wrócić i wszystko gdzieś powypierdzielać obok. Żeby tylko... O, myślałem, że ta to woda. Albo spirit. Dobra, zrobimy inaczej. Będę takim cebulakiem trochę. Tylko... Jak ja tam lazłem? Bo się ściemnia też. Jest ta maska, są drzwi. O, do tego, do golfa. Albo raczej do Guntera. Nie no, to są tisy. To są tisy tylko od innej strony. Kurde, i się ściemnia. Od innej strony wlazłem. Czyli dobra, to są tisy. Już poznałem. Łohoho. Ło panie, ile ja mam? 42. No właśnie. Zmieniamy. Trochę to potrwa teraz. A, zapomniałem tego tłuszczu. Ten tłuszcz przysmażyć. Pamiętajcie, amunicji nigdy za mało. Zbierać wszystko, bo nigdy nie wiadomo, co się może przydać. Zresztą wy to wiecie, po co ja to gadam właściwie. Dobra, cyk i cyk. Taki medyczny plecak. Żarcie się przyda, nie powiem.
Chociaż mam sporo, to jest do M-ki. Ale bym się ucieszył, jakbym M-kę tutaj znalazł. Amunicja do winty i co to? O kurde. Ten znalazłem do no. Ja to wyrzuciłem? Nie, to jest tu. To są na te, na noktowizję. Kozak. Kozak. <laughs> Tylko znaleźć jeszcze te gogle i będzie spoko. Typowo. Też ktoś był tutaj.